Cześć, z tej strony HODLerka. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę poopowiadać o tokenach B R C dwadzieścia. A dokładnie czym one są, czy mają swoją jakąś przyszłość, czy jest to chwilowy trend na rynku kryptowalut i czy jest to właśnie sprawca wysokich obecnych opłat transakcyjnych. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto, znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zakupić swoje pierwsze kryptowaluty, polecam giełdę Bybit. Wszystkie linki znajdują się pod filmem. Co to jest B R C dwadzieścia? B R C dwadzieścia to standard wybijania tokenów na sieci Bitcoina dzięki protokole Ordinals, którego utworzono w tym roku. Nie mamy tutaj smart kontraktów w przeciwieństwie do znanego nam E R C dwadzieścia, czyli po prostu tokeny na Ethereum. Potrzebny jest nam tutaj portfel Bitcoina, aby wykonywać transakcje. Tokeny B R C dwadzieścia nie pojawiły się parę dni temu, a pojawiły się dokładnie ósmego marca tego roku. Wiemy, że twórcą jest analityk o pseudonimie Domo, którego jak widzicie możemy znaleźć na Twitterze. Domo chciał stworzyć możliwość wybijania i transferowania N F T na sieci Bitcoin i jest to, jak możemy tutaj przeczytać, zabawny eksperyment dla niego, tak? Czy ten eksperyment się przyjął? No myślę, że zdecydowanie, ponieważ wiele osób już o tym słyszało i jeżeli spojrzymy na kapitalizację, ja sobie wrócę do pierwszej strony, to na moment, jak widzicie, nagrywania tego filmu, market cap wynosi ponad jeden miliard dolarów. To jest bardzo dużo. Pierwszym tokenem na B R C dwadzieścia jest token Ordi i oczywiście łącznie jest ich dwadzieścia jeden milionów sztuk, a mówię oczywiście, bo wiadomo, że Bitcoin ma podobnie. Bardzo szybko różne startupy opracowały metody, może bardziej powinnam powiedzieć narzędzia, do wybijania tokenów właśnie na B R C dwadzieścia. I teraz Wam chciałabym pokazać, jak mintować N F T na B R C dwadzieścia, jednak nie róbcie tego od razu wraz ze mną, tylko przesłuchajcie do końca ten film i wtedy sobie podejmiecie decyzję, czy warto to zrobić. I ja Wam pokażę jedną z możliwości, także jak mintować N F T na B R C dwadzieścia. Będziemy potrzebowali portfel Unisat, pobieramy go po prostu na Chrome jako rozszerzenie, tworzymy portfel wybierając Taproot i wysyłamy jakąś część bitcoina na ten portfel. Następnie wchodzimy sobie na unisat kropka i o, idziemy do zakładki B R C dwadzieścia, następnie klikamy In Progress, wybieramy sobie jakiś token, na przykład ten, I klikamy tutaj Mint Directly. Ogólnie jest też marketplace, więc kupujemy i sprzedajemy tokeny tutaj właśnie na tym marketplace'ie. Pamiętajcie, że jest to oczywiście jedna z możliwości i pokażę Wam teraz stronę, na którą możemy znaleźć inne jakieś integracje. Ja tą stronę Wam zostawię oczywiście w opisie pod filmem. I to jest ta strona, wiem, że gdzieś tam na Discordzie też można sobie kupić i sprzedać te tokeny, więc jest parę opcji. Osobiście nie będę poświęcać czasu na mintowanie N F T-ków na B R C dwadzieścia, przynajmniej w tej chwili. Przez ten eksperyment, jak możecie poczuć, koszty transakcyjne naprawdę dobijają. Myślę, że większość osób z mniejszym portfelem i oni powoli się już wycofują z rynku i wszystko układa się w stronę spadków. Choć jak możemy zobaczyć, Bitcoin w tej chwili kosztuje ponad dwadzieścia siedem tysięcy dolarów, więc te spadki już możemy zauważyć. Czy będzie ten Bitcoin dalej spadał? Wiadomo, nikt tego nie wie, ale wydaje mi się, że chwilę to potrwa. Stąd bez sensu, przynajmniej dla mnie, będzie wybijanie N F T-ków i płacenie bez sensu wysokich opłat transakcyjnych. I druga sprawa, każdy może utworzyć swój token na B R C dwadzieścia. Dlatego jest tutaj duże ryzyko i większość, jak nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent bym mogła strzelić tokenów, będą po prostu bezwartościowe. Ogólnie ten przykład z B R C dwadzieścia pokazuje, że Bitcoin nie stoi w miejscu, jak wielu osobom się wydaje. Fakt, że wiele pozostawia do życzenia, jak kompatybilność, jakaś infrastruktura i tak dalej, jednak coś się tutaj dzieje. Czy może się to rozwinąć? Myślę, że i tak w pewnym momencie to wszystko będzie ze sobą powiązane i zwykły użytkownik nie będzie wiedział nawet, z jakiej sieci korzysta. Dajcie znać w komentarzu, czy podejmujecie się tej zabawy z B R C dwadzieścia, czy odczekujecie, czy uważacie, że jest to chwilowy trend, czy może uważacie, że ten trend z nami trochę pozostanie. Dzięki za uwagę, czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam, hej!